No brawo.
Jest, udało się.
Klap, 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 klap.
Młyn, chaos, au!
Nienawidzę G B N.
A dzień dobry. O.
A dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Tak, najlepsza klasa.
Witam, witam. Ja zdrówko pytam, gdyż doktorek tutaj idzie leczyć.
Bip, bap, bip.
Dobry,
Dobra, Imir, pod, e, powiesz jak najszybciej do wind dojść?
Eee, bip, bap, czekaj, muszę skminić, bo nie grałem dawno.
Biba, biba, bu, bu, bu.
Pip, pip, jestem na lajcie. Mam ich zamykać teraz, czy jak?
Oczywiście, zamykaj, troluj.
Zamykam.
Raź ich tam prądem.
Rażę.
Zainstaluj tam Fortnite'a im.
O, dobra, zainstaluję Fortnite'a.
Komputerek jest.
O, najgorsze tortury.
No, to prawda, ale dobra, niech będzie. Czasem trzeba mieć tortury, wiesz. Docenisz wtedy dobre rzeczy. Halo, halo!
Nienawidzę G B N.
Halo, halo! Bibab, wybierz poziom trudności.
Złapałem.
Pytanie mam, dobrze jest mnie słychać?
Siema, chłopacy.
Tak, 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 oczywiście, że tak, tak naprawdę ci kocham.
Siema, siema, co tam?
A, bardzo dobrze.
Jak tam zdrówko na czas?
Jest.
Nie, a nie, nie gonimy dru...
Patrzcie na niego, patrzcie na niego, patrzcie,
Jak coś to w ulepszarce jest chyba z dwadzieścia osób, serio. Nie wiem, pełno.
Żegnam cię.
Już tutaj leczymy pana.
Oj, oj, oj.
Chodź tutaj.
Fuck you, fuck you.
Oj.
Dzień dobry.
Co mówisz do mnie, bo cię nie słyszę, bo mi tu gadają ciągle.
Dziękować.
A, proszę bardzo, nie ma problemu.
Otwórzcie ulepszarkę.
Już, już idę.
No, my idziemy do lewego.
Dzięki Loki, że się powstrzymałeś, dzięki temu żyję.
Tak.
Teoretycznie żyjesz, teoretycznie nie żyjesz.
Z prawej, z prawej są, z prawej.
Jak się nazywa ulepszarka u tego?
Kolejny jest ulepszarce.
Ogólnie mam ci...
Gonić ich!
Średnio was słyszę.
Chyba im!
Nie byliście tak głośni.
Gryźcie ich, tak.
Otworzona ulepszara.
Ruszym, wstawaj!
Dobra, obo padło.
Się wywrócił.
Ha, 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 ha,
Ajaj, tak to jest, jak się pod nogi nie patrzy.
Wyjazd, elo ziomek. Chodź na ryj.
O kurwa, a gdzie drugi się wywrócił?
O, cześć wam.
Przy checkpoincie.
O, O kurwa.
Gubię się, nie będę kłamał.
Zdążę go wyleczyć, nie mogę.
Uciekać stąd.
Czekaj.
Nie, chodźcie, chodźcie do lighta, tam dupaczki trzeba złapać jeszcze.
A dobra, po dupaki idziemy, dobra.
Idziemy, idziemy polować na dupki.
Kolega nas.
O kurwa.
O kurwa.
Dobra, elevator, chodźcie.
Gdzie? O, tutaj, o, zajebiście.
Który elevator?
Eee, B.
Jestem na B. Są na B, trzech biegnie.
Jest,
Trzymam ich na razie.
No to my w pięciu jedziemy.
O, o, ktoś idzie, ktoś idzie.
Trz- dwóch, dwóch, dwóch.
Poddaję się, a nie.
O kurcze, nice. Zamykam windę.
Poddaję się.
Próbuję uciec.
Nieźle się poddał.
Mapa.
Poczekajcie, pobiegamy, nie zabijajcie i pobiegajcie przy nim. No nie!
Nice.
Kurwa!
Ale ja jej nie zabiłem, zaraz będziesz mógł ją ganiać.
A no chyba, że tak, no dobra.
Dobra, sprawdzam jeszcze light.
Ja, chciałem się, ja się chciałem z nią pobawić, żeby specjalnie krzyczała.
No to bawcie się, bawcie się dalej, no.
No ale teraz to nie to samo.
Jak to nie?
Ja się chciałem z nią pobawić, żeby
W lajcie dwie osoby są dalej.
Aha, okej, dzięki.
No.
Zaraz zostaniecie zjedzeni! Zaraz zostaniecie zjedzeni! Ha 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 ha!
Mmm, kotlakier jaki pyszny. Mniam, mniam, tam jeszcze Ejbi biegał.
No.
Gdzie
Idźcie polować na Ibiego.
Ja, ja to im gonię, ale no.
Ej, bi, kici, kici, kici.
Kici, kici, taś, taś.
Cześć, klakier.
No siema.
A w tych kiblach sprawdzaliście? Może się ukrywają.
Kici, kici, taś, taś.
Zobaczę toalety.
Dobra, gdzie
Sprawdziłem.
No, kółko zrobiliśmy i nikogo nie ma.
Dobra.
Szukać Ejbiego.
A może ulepszarka?
Sprawdzę ulepszarę.
Szukać Ejbiego.
No mówię, że Razek zabił!
Nie żyje.
Jezu, nie krzycz.
Jak to go zabiliście? Czemu go zabiliście? Ja go chciałem wyleczyć.
Nie wolno.
Jak to tak? Nie można.
Gdzie idziemy?
Gdzie jest kuźwa ulepszarka?
Jak mogliście doprowadzić do tego stanu? Ja go chciałem wyleczyć, no nie.
Airlock.
Proszę, gdzie idziemy? Prowadź.
Gdzie idziemy?
Ulepszarka czysta jest.
Dobra, to gdzieś idziemy.
Otworzyłem ją.
Kto, kto jest w ulepszarce?
Nikogo nie ma, nie widzę nikogo przynajmniej na kamerach.
No to wychodzimy chyba z lighta.
Dobra.
No,
Chyba tu pusto już.
Dobra, dobra.
Pusto, pusto.
Dobra, zamykam ulepszarkę, żeby nikt w razie w nie wszedł.
totalnie. Idziemy sobie.
Nikogo nie ma w ulepszarce, nie? Z was?
Nie.
Dobra.
Wszyscy już wyszli?
Kingę mogliście zamknąć.
A,
Nie, co?
O dobra, Kinga, wejdź do ulepszarki, co?
Kinga, będziesz super zombiakiem, zaufaj nam.
No. Dawaj, dawaj.
Ufam wam.
Możesz się ulepszyć w ulepszarce, mówię ci.
Ta?
Tak, chodź.
Super zombiakiem.
Ktoś tu jest.
Spadaj, Mandzio.
Ale ty już tak mówisz do niego.
mówił, nie?
E, oni są na tej, e, u Łazarza.
No tak, tak mówię.
U Łazarza są w komorze dwóch. Cześć.
O, dosyć daleko do Heavy trzeba wszyscy. Dawać do Heavy!
Ja jestem IMIRR.
Ty, wiesz, gdzie to
Bibab, bibab.
Nie, idę na, idę na ślepo.
To ja.
A ja idę za tobą. Więc chyba
Do komputera.
Nie słyszę was, bo u nas gada trzydzieści tysięcy osób.
Cały czas.
Imir nie będę. Im, IMIRR, ty jesteś tym e, komputerkiem, nie?
Bibab, tak.
Dzięki.
Do Heavy! O nie.
Oj chuj.
Potężna armia nadchodzi.
No to nieźle.
Więcej jedzonka.
No, prawda, prawda.
Vloga, vloga z wami nagrywam. Przywitajcie się na vloga.
O, o.
Siema, dzisiaj
Siema.
Siema.
Mogliby zrobić.
Basenu, jeżeli odpowiemy źle na pytanie.
Jezu, czy da się wyciszyć S C P-ki, czy nie? Bo ja nie słyszę was totalnie. Kurczę.
Nie wyciszysz jej.
Za Lokim, bo
Ahaha, nabrałem was!
On jest ślepy!
Oj, przepraszam.
On jest ślepy, jak on może więcej od was widzieć?
Jeden poszedł na komorę Łazarza.
Tu.
Czekajcie, zamkniemy tu na razie.
Ale mało, patrz, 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 patrz. Oj, jaki lamus.
No i chuj.
Ale skaczesz jak żaba.
Tak.
Złapaliście tych tam z Łazarza?
Nie, Łazarzu na Alkampi, nie mam jak go tego, nie mam jak pod niego podejść.
Nie.
To czekaj, spróbuję jeszcze raz.
Kampi?
A nie, ja, ja tam wejdę, ale no on ten...
A widzę, ja...
Wejdzie naokoło.
O, okej.
On wejdzie naokoło, to jest to, sam nie dam rady.
A coś mogę zrobić jeszcze dodatkowo, czy nie?
Tutaj kampi? O, tu kampi.
No, dawajcie go, otoczcie. Otworzyć wam drzwi?
Ventress jest jeden M T F. Biegnie sobie.
O!
To Idziemy.
E, przy, Biegnie do prawego tego.
Idzie na nas.
Macie go?
Gracz bez skilla.
No już tak, już nie żyje.
O! No cóż.
Nice.
Gracz bez skilla. No i szybciej,
Kto to jest Remek? Kto to jest Remek?
Za karę zostajesz tam na wieki.
Kto to jest Remek?
No to super.
O, były N T F-y już na heavy.
Na heavy.
No.
Ilu jej, ilu ich?
Siema!
Nie ma tak G B.
Co tam u was?
Na wieki, do widzenia.
O, ej, nie strzelać do mnie! Bo ja w was strzelę! Mam wyrzutnie rakiet.
A, o nie, to na...
Nienawidzimy cię, G B.
Ale że ja też.
Ktoś winda, ktoś winda.
Cię nie wypuści.
Lockdown! Lockdown!
Weź, ja robiłam jako tarcza, żywa tarcza dla ciebie.
Dobra, bronimy ludzi. Granat, uwaga!
Bałem się, że Amonga prędzej umrze niż nas
Wow, moje H P. A sami siebie chyba wybili.
No.
Tak.
Ej, głowicę chcą włączyć, idźcie ktoś do głowicy.
Ja mogę wejść do głowicy, czy nie?
Tak, możesz. Musisz wejść do tego pomieszczenia, gdzie jest winda do góry.
Ej, czemu mnie? <laughs> Amongo, to jasne.
A, tak.
Ale tajemniczy.
O kurwa.
Nie ma to.
Dobra.
Ale
Jak mogłeś mi tak zrobić?
Jest jeden na głowicy. Ja go będę trzymał tu.
Zostaw mnie, co?
Nie zostawię cię, A B!
Zostaw!
Nie zostawię cię!
Ja mam trzydzieści pięć H P, to ja tak...
Zasłużyłeś! Jesteś bardzo niedobrym N T F-em.
Do Szukać głowicy.
Ja nigdy bym nie był niedobrym M T F-em.
Nie wiem.
Będziesz miał węgiel na święta.
No nie, no jak to?
No tak, to nie wy...
Nie!
Dobrze!
Nice.
Tu jeden.
Mam jednego kosiarza, mam.
Czekaj, może wezmę go ciało zjem najpierw, bo mam Nie, nie,
Nie skorzystasz z windy.
Nie wyłączyłeś.
koniec.
Lockdowna jeszcze ci walnę.
Zostaw.
Dawajcie na tę głowicę może, bo A B siedzi tam ciągle.
A B? Dobra, to idę na głowicę.
No on windą, o.
Wychodzę.
A, witamy, witamy.
Ku...
Lepszy team.
Dokładnie.
Aj.
Siema,
Quick zabity.
Team defense.
O kurde, co to ma znaczyć?
O, A B.
O, strzelają.
O kurwa.
Gońcie go!
Bierz go,
Gońcie go!
No nie, goni mnie wszystko!
Halo, komputer! Lockdown!
Próbuję, ale nie mam mocy.
O nie. A gdzie A B ucieka?
Gdzieś przed nami.
Bierz go, atakuj go, atakuj go.
Dokładnie, gdzieś przed nami.
Nie, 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 to tylko atakuj.
Musimy go, musimy go...
No to chodź razem, dobra. Ja też.
Gdzie jest lockdown? Fuck me, boy.
Do heavy bieg jeden.
On jest w tym pomieszczeniu, gdzie piesek się respi.
A,
Komputerze wstrętny.
Już teraz.
Jak ty coś zamknął to?
O nie,
Czy ty jesteś tam?
O nie!
Proszę.
Aj.
Dostał raz.
Żyje, żyje, w Alfa Warheadzie znowu jest.
Jest w, jest w Warheadzie.
Dobra, zabity, jeszcze jeden jest tutaj. O, to są ostatni jeszcze.
Zaraz zostaniesz zjedzony, A B.
Nie, nie, nie.
Będzie smacznie. Jak smakujesz, A B?
Dobra,
Komputerek.
Chodź, A B, A B, zapraszam cię do pomieszczenia. Chodź, chodź, idziemy. Chodź, będziesz bezpieczny, chodź. Chodź, chodź, będziesz bezpieczny, no chodź.
Nie, to się
Chodź, przypilnuję cię.
Nie mówiliście?
Przypilnuję cię.
Że znudzony byłeś tym M T F-em.
Dobra, wejdę. Dobra, idę.
Nie, no, w sumie było bardzo ciekawe, się bałem i fajne efekty, bo nic nie widziałem dosłownie i nagle jesteś przede mną.
A ty jest-
Generalnie fajna gierka.
Cześć A B, jesteś tu bezpieczny, mówię ci.
Pogrzebałem troszkę.
Nikt cię nie zaatakuje.
No I tak dobrze.
Naprawdę.
A nie, oszukałeś mnie!
A słyszałem, że A B gdzieś jest w Heavym, piszczał i...
Nie oszukałem.
O, on tu jest.
W Warheadzie, w Warheadzie.
No i świetnie.
Mamy go.
Dobra.
Ładnie.
Ajajaj, nie dało się,
Tak, Sonikowy ten Source dwa.
Zombie difference.
No niestety, no dyferencjał teammateów.
Ale kozak.
Ratio, ratio.
Ale łeb mi rozwala, ile głosów słyszałem w głowie, no czułem się jak...
No.